Szpiegowali na rzecz obcego wywiadu. Zatrzymano dwóch Polaków, szpiegowali na rzecz obcego wywiadu. Jest akta oskarżenia. Mazowiecka Prokuratura Krajowa skierowała do sądu akta oskarżenia przeciwko dwóm osobom dotyczące szpiegostwa na rzecz obcego wywiadu, podał dział prasowy Prokuratury Krajowej. Śledztwo w tej sprawie było prowadzone przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego pod nadzorem Mazowieckiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Warszawie. Prokurator oskarżył Marcina K. o działanie na rzecz obcego wywiadu przeciwko Rzeczypospolitej Polskiej. Kolejnemu oskarżonemu Radosławowi S. Prokurator zarzucił ułatwianie prowadzenia działalności na rzecz obcego wywiadu przeciwko RP, podała PK. Oskarżonych aresztowano według ustaleń śledczych. Radosław S. Pomagał Marcinowi K. Z uwagi na konieczność zabezpieczenia prawidłowego toku postępowania, obawę matactwa, jak również grożącą oskarżonym wysoką karę, na wniosek prokuratora wobec oskarżonych stosowany jest środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania, dodała PK. Oskarżonym grozi do 10 lat więzienia.